Jak wiecie, jestem w połowie Polakiem, w połowie Japończykiem, ale obecnie mieszkam w Polsce. Często jak to się dowiaduje, nawet Wy często w komentarzach się mnie pytacie, dlaczego nie wolisz mieszkać w Japonii? Czy czasami myślę o tym, żeby zamieszkać w Japonii? Tak, kiedyś na pewno chciałbym, ale na ten moment jest mi naprawdę dobrze w Polsce. I z tego powodu chciałbym wam dzisiaj przedstawić 5 rzeczy, w których Polska wypada o wiele lepiej niż Japonia. Na miejscu piątym klimat. Jest to trochę dość oczywiste, ale no w Japonii są. Tsunami, trzęsienia ziemi, tajfuny. Również sam fakt tego, że Japonia to jest są wyspy wulkaniczne, przez co jest sporo wulkanów, które są aktywne, i w zasadzie nigdy nie wiadomo, kiedy coś się wydarzy. W Polsce czegoś takiego po prostu w ogóle nie ma. Jedyne co jest w Polsce to śnieg. Zdarzają się oczywiście czasami jakieś powodzie czy coś w tym stylu, ale w zasadzie takiego zagrożenia nie ma. A te klęski żywiołowe, które występują w Japonii, są naprawdę, naprawdę straszne. Takie rzeczy jak tajfuny da się spokojnie wcześniej wykryć, ponieważ na mapie często jak jest po prostu pogoda czy coś, to ewidentnie widać, że te chmury i to wszystko się już kumuluje, i niedługo będzie tajfun przychodzić przez Japonię. Mniej więcej da się obliczyć również w którym dniu i tak dalej. się to o tym nawet tydzień wcześniej. Kiedy jakieś tam radary w Japonii, które są porostawiane, wykrywają, że niedługo może być część nieziemi. To dostaje się powiadomienie na telefon, które dokładnie jest napisane, że za chwilę będzie trzęsienie ziemi, schowaj się, nie wiem, pod stałem, pod łóżkiem. Ten moment jest naprawdę straszny, ponieważ dostaje się powiadomienie na telefon, że za 5 sekund, 7 sekund będzie trzęsienie ziemi i w zasadzie nie wie się do końca, co trzeba zrobić. Mierzam do tego, że to trochę wpływa na człowieka, takie emocje. Na miejscu czwartym w Polsce można kupić dom i mieszkanie. A można było przynajmniej jakiś czas temu, teraz już wiem, że jest ciężej, ale wciąż jest to coś o wiele popularniejsze niż jest w Japonii. W Japonii problem jest taki, że wszyscy z mniejszych miejscowości przeprowadzają się do Tokio. W Tokio nie ma opcji postawić gdzieś dom. W sensie po prostu się nie da, chyba że ktoś jest miliarderem. Zresztą podobnie jest w Kyoto i w zasadzie we wszystkich tych większych miastach. Jeśli by się chciało postawić dom, to raczej na to po prostu nie ma szans. A jeśli chciałoby się kupić mieszkanie, to są niesamowicie drogie, oraz również zdobycie kredytu często jest naprawdę bardzo utrudnione. Z tego powodu w Japonii tylko nieco ponad 60% osób mieszka we własnych domach czy mieszkaniach. Dla porównania, w Polsce jest 84% takich ludzi, którzy mieszkają po prostu na swoim. Reszta wynajmuje. W Japonii prawie 40% wynajmuje. Mieszkanie czy domy. Wynajmowanie w Japonii jest bardzo popularne. Wynajmowanie nie jest tylko dla studentów, ale również i dla starszych ludzi, w zasadzie często dla singli na przykład, czy po prostu ludzi, których nie stać na to, żeby kupić swoje mieszkanie. Wynajem w Japonii jest atrakcyjny pod tym względem, że jest relatywnie tani, jeśli weźmiemy pod uwagę cenę zakupu całej tej nieruchomości. Tylko problem jest taki, że można wynająć sobie mieszkanie nawet w Tokio za nie wiem 2-3 tysiące złotych. Tylko to mieszkanie będzie bardzo, bardzo malutkie. W sensie 14-16 m2 z kuchnią, z łazienką i z sypialnią. To jest taki klasyk i to wcale nie jest już tak aż tragicznie. Zdarzają się mniejsze miejsca i no po prostu tak to wygląda. Więc takie osoby często po prostu wynajmują sobie mieszkanie, które jest po prostu w zasadzie jakby w Polsce jednym pokojem za cenę większego, nie wiem, 40 m2. Mieszkania w Polsce. Więc te ceny są trochę niesprawiedliwe, ale właśnie z tego powodu, że stosunkowo taniej czasami może wyjść wynajem niż zakup, to Japończycy bardzo często po prostu wynajmują mieszkanie. Oczywiście te ceny w Polsce się trochę zmieniły na przestrzeni ostatniego roku, więc w zasadzie. Rynek nieruchomości również będzie bardzo mocno utrudniony w Polsce. Niemniej jednak i tak mnie na przykład udało się całkiem niedawno kupić mieszkanie właśnie w Polsce i sama ta radość z tego, że ma się coś swojego, jest naprawdę super. A w Japonii czegoś takiego za bardzo nie ma. Wynajem mieszkania jest możliwy, ale wiadomo, te mieszkania nie są twoje zawsze i no, te mieszkania mają dużo mankamentów w zasadzie. Są po pierwsze małe ściany, są zrobione z nie wiem, z papieru praktycznie, bo dosłownie sąsiad, który mieszkał wyżej i to jeszcze obok. Jak położył telefon na podłodze, to słyszałem jak ten telefon wibrował mu i jak dostawał wiadomości. Więc te wszystkie ściany, sufity są po prostu tak wąsko zrobione, że słychać jak sąsiad ogląda, nie wiem, telewizję, słyszę kiedy ktoś bierze prysznic. Pralki na przykład są super głośne, więc samo ten komfort mieszkania w Polsce jest naprawdę o wiele lepszy. Każdy może sobie wynająć również mieszkanie, ale te mieszkania są na pewno na wyższym poziomie niż w Japonii. W Japonii jedna przewaga to są łoszlety. Więc ten punkt powiedzmy trochę się zmienił na taki komfort mieszkania w mieszkaniu albo w domu, zwłaszcza na swoim. W Polska wychodzi tutaj naprzód. Trzeci punkt. Dla Polaków praca nie jest życiem. To jest coś, co naprawdę bardzo, bardzo doceniam jako pół Japończyk. W Japonii praca jest życiem i to potwierdzą praktycznie wszyscy Japończycy. Już kiedyś o tym wspominałem. Ale rozmawiałem z, z moimi znajomymi na studiach choćby, i tak trochę podchwytliwie ich pytałem, co chciałbyś osiągnąć w życiu. Zdecydowana większość z nich odpowiadało znaleźć dobrą pracę, albo pracować w dużej firmie, albo pracować na wysokim stanowisku. Nikt nie odpowiedział coś takiego, jak. Na przykład mieć rodzinę. W Polsce pracuje się po to, żeby mieć pieniądze na życie, żeby mieć pieniądze na wakacje, żeby mieć pieniądze, żeby sobie kupić jakieś fajne rzeczy czy coś w tym stylu. W Japonii nawet jak się już dużo zarabia, to pracuje się i ta presja po prostu społeczna jest taka, że, że się pracuje dla innych w zasadzie niż dla samej swojej satysfakcji. Przypomnę, w Japonii w firmach jest 10 dni wolnych w całym roku i często się zdarza, że ludzie po prostu w ogóle nie biorą tych dni wolnych, więc nawet nie ma kiedy za bardzo wydać te wszystkie pieniądze. I podkreślę, to co wszystko w tym filmiku mówię, to jest zupełnie tylko i wyłącznie moja perspektywa jako w połowie Polaka, w połowie Japończyka, oraz również moja perspektywa jest taka, że ja pracuję w korporacji. Teraz mam pracę w Polsce, z której jestem naprawdę bardzo zadowolony. Pomijając fakt tego, że praca sama w sobie jest bardzo ciekawa, to mój wymiar czasowy to 8 godzin. Pracuję 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu i tyle. Czasami mogą się zdarzyć nadgodziny, zazwyczaj ich po prostu nie ma. W Japonii taką podstawą w korporacji to jest 9-10 godzin zazwyczaj, plus często są nadgodziny. Nadgodziny w zależności od firmy są płatne, czasami są niepłatne. Spotkałem się z jednym i z drugim w zasadzie. Niejednokrotnie brałem udział powiedzmy w jakimś tam rozmowach kwalifikacyjnych. Rekruterzy wprost w Japonii mówili, że czy jesteś gotowy na to, że będziesz musiał siedzieć w pracy nawet 12 godzin dziennie. Z mojej perspektywy pracowanie 12 godzin dziennie w korporacji przez 5 dni w tygodniu jest naprawdę wykańczające. Żeby nie było, w mojej obecnej pracy również zdarzyły mi się na przykład 4 godziny nadgodzin, czyli również zdarzyły mi się dni, gdzie siedziałem nawet 12 godzin w pracy. Jednak w Japonii jest to coś po prostu zupełnie normalnego, że wychodzi się rano do pracy i wraca się późnym wieczorem. Oczywiście, tak jak wspomniałem, mówi tutaj o korporacjach. W Polsce po 8 godzinach ja mam czas na to, żeby nagrywać dla was filmiki, żeby realizować właśnie jakieś swoje projekty czy coś w tym stylu. I to jest czas, który jest mi niesamowicie potrzebny do tego, żebym po prostu był w życiu szczęśliwy. W Japonii wiem, że tego czasu bym po prostu nie miał. Owszem, w Polsce również zdarzają się takie e, prace, gdzie siedzi się nawet po 14 godzin dziennie. Przykład Prawdopodobnie każdy w gastronomii, kto pracuje albo pracował, wie, że pracuje się naprawdę czasami bardzo długo. E, nie wiem, taksówkarze, choćby też również na budowie, gdzie żeby mieć powiedzmy jakąś tam wyższą średnią krajową, to trzeba się niestety bardzo napracować. Druga przewaga Polski nad Japonią to swoboda. Można mówić co się ma na myśli, można mówić co się chce. W Japonii tych rzeczy, których nie wypada się mówić, jest 80%. Większość rzeczy, które chciałoby się powiedzieć, w Japonii się nie mówi, bo po prostu nie wypada. Jeśli masz swoje zdanie, masz swoją opinię, która może być przykra dla kogoś, nawet dla Twojego praktycznie przyjaciela, to się mu o tym nie mówi. Zawsze mówi się pozytywne rzeczy, zawsze stara się wszystko komplementować, nawet jeśli to jest po prostu kłamstwo. Szczerze powiedziawszy, tak jak kiedyś już o tym wspominałem, to fajnie działa dla. Obcych. Jeśli ktoś jest dla mnie obcy i jest dla mnie miły, po prostu dlatego, bo jest dla mnie miły, mam totalnie gdzieś, czy ma o mnie jakieś złe zdanie. Ale jeśli jesteśmy już w bliższej relacji i nie ma takiej po prostu super swobody, tego mi naprawdę brakuje w Japonii, a w Polsce, na przykład, mając przyjaciół Polaków. Bardzo to doceniam, że totalnie możemy mówić sobie wszystko, co jest naprawdę fajne i przede wszystkim to jest zdrowe. Bardzo ciężko się żyje w takim społeczeństwie, gdzie na każdym kroku trzeba myśleć, czy coś wypada zrobić, czy tego nie wypada zrobić. I pierwsza przewaga Polski nad Japonią to. Wymagania wobec ciebie nie są aż takie wysokie. Oczywiście to dość mocno zależy od tego, kto z jakiej jest rodziny. Niektóre rodziny wymagają znacznie więcej od swoich dzieci, niektóre rodziny wydaje się, że nie wymagają kompletnie nic od swoich dzieci. Niemniej jednak, w Japonii wszyscy wymagają od ciebie. Nie tylko rodzina. Nie tylko rodzice, całe społeczeństwo ma jakieś wymagania co do ciebie. Wymagania od dziecka, że będziesz się ubierać w ten sposób, w zasadzie, że będziesz się ubierać tak samo jak inni. Wymagania takie, że będziesz się zachowywać tak samo jak inni. Wymagania takie, że będziesz pracować w korporacji, czy w jakichś innych firmach. Bardzo dużo jest tego. W Polsce czegoś takiego nie ma. Nie ma raczej takiego, z takich społecznych wymagań. Jedyne co to prawdopodobnie po prostu... Wymagają od ciebie wszyscy, że będziesz się zachowywać kulturalnie. Ale oprócz tego nikt nie miesza się w twoje sprawy prywatne czy zawodowe, cokolwiek w zasadzie. I porównując do Japonii, w Polsce żyje się pod tym względem naprawdę 100 razy lepiej. W Japonii rodzice mają często chore jakieś wymagania co do dzieci, ale nawet takie proste wymagania, które dziecko po prostu nie chce spełnić albo zrobić coś wbrew woli, czasami kończy się tak, że po prostu ten kontakt z rodziną się totalnie urywa. I wiem to na podstawie moich znajomych, którzy niestety, ale parę straciło totalnie kontakty ze swoimi rodzicami, ponieważ postanowili zrobić po prostu zupełnie coś innego niż by rodzina od nich tego wymagała. I żeby nie było, moi rodzice, moja rodzina w Japonii w ogóle nie była taka, w sensie oni zawsze mnie wspierali w takich rzeczach, które bym chciał robić dodatkowo i które nie miały nic wspólnego z pracą czy z nauką. Zawsze wspierali moje pasje, które były naprawdę przyróżne. Gra na gitarze, gra na perkusji, surfing, jakieś kluby sportowe, granie w piłkę nożną, próbowanie grać w baseball, cokolwiek. We wszystkim próbowali mnie wspierać i dawać mi taką trochę wolną, swobodną rękę. Ale mimo wszystko w Japonii odczuwa się bardzo mocno to, że i tak ktoś naokoło Czegoś od ciebie wymaga. I teraz, dlaczego mieszkam w Polsce? Przede wszystkim, oczywiście, te wszystkie punkty, które wymieniłem do tej pory, mają bardzo sporo wpływu na moją decyzję, ale takimi dwoma argumentami to fakt tego, że najbliższa moja rodzina jest teraz w Polsce i drugi fakt mam tutaj pracę, z której jestem bardzo zadowolony. Oprócz tego, że mam tutaj pracę, również zacząłem nagrywać filmiki na YouTubie od pół roku i to naprawdę stało się dla mnie czymś bardzo ważnym w zasadzie i coś co na pewno chciałbym kontynuować. Więc owszem planuję wyjazdy do Japonii, żeby tam dla was również nagrywać jakieś vlogi i pokazywać jakieś ciekawe rzeczy, ale fajnie jest być również w Polsce, zwłaszcza dlatego, że mam też różne projekty, które chciałbym zrealizować właśnie w Polsce. Pamiętajcie, nie ma idealnego miejsca na świecie. Nawet jeśli w Japonii wydaje się, że życie jest idealne. Uwierzcie mi, że nie jest. Tak samo w Polsce. To życie nie jest wcale idealne i wybaczcie, ale od razu ostrzegam. Niedługo również nagram filmik w drugą stronę, czyli przewaga Japonii nad Polską, takich pięć aspektów. I teraz na koniec. Pomyślałem, że fajnie by było, jakbyśmy mieli taką trochę bliższą może interakcję między sobą, więc wpadłem na pomysł, że po każdych filmikach może. Nie wiem jak to w zasadzie wyjdzie, ale będę starać się odpowiadać na jakieś Wasze pytania, które zadaliście mi w komentarzach pod filmikami. Więc, pod ostatnim choćby filmikiem, dostałem komentarz od Igora: Jako miłośnik muzyki, nagrasz coś o japońskiej scenie rockowej metalowej punk i czy te gatunki są popularne w Japonii? Tak, nagram o tym na pewno, ponieważ sam jestem trochę fanem takiej muzyki typu One Ok Rock, Versailles, Dieren Grey. Nawet byłem na koncercie, który był, Ła! Wow, to było akurat coś mocnego. Więc jeśli chodzi o muzykę. Rokową i tym podobną Na pewno o tym nagram Ale również nagram nawet i o popie Który jest oczywiście bardzo popularny w Japonii Kolejny komentarz od kanału Road Vlog Oczywiście bardzo pozdrawiam I dzięki za pomoc dotyczących wyboru sprzętu Zawsze można założyć maskę I problem prostych zębów znika Znaczy co fajnie, że poruszyłeś ten temat Oczywiście chodzi tutaj o temat tych popularności Krzywych zębów w Japonii Tutaj taki fun fact W Japonii faktycznie nosi się maskę Bardzo często po to, żeby ukryć jakieś wady Niekoniecznie są to wady zębów, ale jeśli ma się jakieś, nie wiem, pryszcze albo cokolwiek, dziewczynom nie chce się malować na przykład, to po prostu zakłada się maseczki i nie ma problemu. Pytanie, jak z używaniem perfum? Ponoć Japończycy ich nie używają, nie mówią o antyperspirantach i kojarzone są one raczej z ludźmi z zachodu. Ani antyperspirantów, ani perfum w zasadzie w Japonii się zbytnio nie używa. Czasami się używa w zasadzie jak się idzie na jakieś takie specjalne okazje, ale na co dzień nie. A jeśli chodzi o antyperspiranty, w Japonii są mega niepopularne. Podobno Azjaci się o wiele mniej pocą i podobno nie pocą się na śmierdząco czy coś w tym stylu, więc Japończycy generalnie większość nie używa antyperspirantów. Sam w Japonii, akurat mam trochę z tym problem, ponieważ e, trochę się pocę, już nie aż tak, ale jak byłem grubszy, to się naprawdę pociłem bardzo szybko. Zwłaszcza jeszcze jak chodziłem na przykład na siłowni, to wykonując jakieś takie aktywności fizyczne, to już w ogóle się mega pociłem, więc potrzebowałem po prostu antyperspiranty, ale często prosiłem rodzinę z Polski, żeby mi wysyłała do Japonii, bo w Japonii, owszem, gdzieś tam można kupić. Po pierwsze, naprawdę jest dość ciężko to kupić, ale nawet jeśli gdzieś znajdziecie, to one mają skuteczność po prostu zero. Serio nic to na mnie nie działało, a w Polsce są naprawdę bardzo fajne. Jeśli chodzi o perfumy, tak jak wspomniałem, nie raczej się tego nie używa w Japonii, bardzo rzadko. Jak już to oczywiście bardziej kobiety i to na jakieś takie specjalne, nie wiem, kolacje czy coś w tym stylu, ale to nie jest też również jakoś popularne w Japonii. I szczerze powiedziawszy nawet się na tym za bardzo nie zastanawiałem. Przypominam o moim patronacie, gdzie macie okazję mnie wesprzeć, ale mi ponadto macie okazję nauczyć się języka japońskiego, przynajmniej te podstawy, ponieważ właśnie tam będę wrzucać lekcje, przynajmniej 4 lekcje w miesiącu. Dzięki i do zobaczenia.